Hejka kochani, witajcie w kolejnym moim filmiku. Zgadnijcie, gdzie dzisiaj jestem. Po śniegu, po choineczkach. Zgadnijcie, gdzie jestem. Jestem w górach. Znowu jestem w górach. Dzisiaj jest naprawdę piękna pogoda, świeci sobie słoneczko. Nie ma chmur praktycznie w ogóle. Wieje tylko taki troszkę wiaterek. Wieje taki wiaterek. Ale jest naprawdę świetna pogoda do jazdy na nartach, bo przyjechałam dzisiaj oczywiście na narty, jak zawsze. W góry po co się jeździ na narty, no. Zimą na narty. No i posłuchajcie, kochani. Mm, ja bardzo lubię jeździć na nartach. E, zimą bardzo właśnie lubię. E, e, to jest mój ulubiony sport zimą właśnie. Zimo, zimę bardzo lubię, dlatego, bo można jeździć na łyżwach i e, na nartach. Niestety łyżw, na łyżwy, na łyżwach nie byłam w tym roku ani razu, ponieważ ym, nie ma lodowiska u nas. Ym, no, zrobionego, ponieważ y, nie ma śniegu, a jest plusowa temperatura. I to lodowisko by i tak zaraz stopniało. I, um, no i nie ma lodowiska. Um, mus, musiałabym jechać gdzieś w góry na lodowisko inaczej. Moja koleżanka y, z klasy była w górach na lodowisku, więc wiem, że w górach lodowisko jest, ale y, u nas w mieście nie ma lodowiska takiego y, na otwartym powietrzu. No dobra, to ja za chwilę będę leciała na narty, ale pokażę wam, jaka tu jest piękna pogoda i jak tu jest ładnie. Jest naprawdę bardzo dużo dzisiaj narciarzy jeżdżących, uczących się yy, i naprawdę jest yy, super. Dobra, pokażę wam, jak tutaj wygląda wszystko. O, zobaczcie. Jaka super pogoda tutaj u nas w górach. O. Jaka tutaj pogoda w ogóle w górach jest. O, zobaczcie, ile ludzi. Tam na nartach też jeżdżą. Bo tu są ogólnie tory, a tam jest przejazd na drugą stronę. O. Tutaj jest trasa narciarska. O, a tutaj dzieci, które się uczą. O.
O. Jest bardzo dużo śniegu. Tutaj, zobaczcie, jakie, um, jakie, jakie, ile pa, patrzcie ile śniegu. O, super jest. Naprawdę. Bardzo lubię śnieg, więc jak jest śnieg, to jest raj. Oj, ugrzęzłam aż w tym śniegu. Parking tu jest. O. I tutaj wypożyczalnia jakaś. I tu też jest wypożyczalnia. Dobra. Idziemy troszkę dalej. Aha. Tu też jest dosyć dużo, dużo ludzi. O, trasa. A tam, zaraz wam pokażę, co tam jest dalej. I zobaczcie, jaka to jest fajna górka, taka duża. Dzieci sobie tu jeżdżą na sankach, zjeżdżają tutaj narciarze też. Też tu ostatnio zjeżdżałam. Naprawdę super jest ta górka. O. Patrzcie, jaka wielka góra. O. Wejdę tutaj i wam pokażę, jak to wygląda z góry. O. Zobaczcie, jak tu na tej górze fajnie jest. Jestem tutaj na samej górze, patrzcie. O. I patrzcie.
No i tak tutaj wygląda. Super jest pogoda, bardzo mi się podoba. Super, no naprawdę. Słuchajcie, kochani, ja już właśnie przyszłam do domu. Przyjechałam do domu. Jestem bardzo zmęczona, chce mi się spać, nic mi się już nie chce, nie mam na nic siły. Jutro poniedziałek, lekcja i trzeba się zaraz pakować i przyszykować jakieś ubrania. Nie, nienawidzę chodzić rano do szkoły, bo chce mi się spać i jest zimno i nie mam na nic siły. Nie chce mi się w ogóle wstawać rano. Najlepiej to bym sobie pospała do dziesiątej. No ale niestety nie mogę, bo mam jutro lekcję na ósmą. Yy, mam jutro fajnie, bo mam krótsze lekcje i bardzo się z tego cieszę. Będę jutro szybciej w domu. I jeszcze, jak lubicie moje filmy i podobają wam się moje filmiki, to zostawcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał. I słuchajcie, to będzie już koniec tego filmiku, więc jeśli wam się podobał, zostawcie łapki w górę, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym moim filmie. Pa!